A my jesteśmy nad zalewem Chechło, gdzie w niedzielne południe pogoda jest iście wiosenna. Wypoczywa tutaj dzisiaj spora grupa osób. Wiele z nich korzysta z aury i spaceruje, inni razem z dziećmi przebywają na placu zabaw. Niektórzy wykorzystują tą pogodę i postanowili się wykąpać. To jeszcze nie jest moment na letnie kąpiele, ale dla morsów pogoda jest bardzo fajna. Jedni się kąpią, inni przygotowują się do wejścia do wody.
To są morfy.